Siedem dziwnych oznak, że twój organizm potrzebuje magnezu. Pierwsza. Drgające mięśnie, losowe drgania oka lub skurcze nóg to sposób, w jaki ciało mówi: potrzebuję magnezu. Magnez pomaga mięśniom się rozluźnić, a bez niego zaczynają wariować. Dwa. Ciągłe bóle głowy, migreny lub napięciowe bóle głowy w kółko. Magnez rozluźnia naczynia krwionośne i uspokaja nerwy. Niski poziom to więcej bólu. Trzecie. Dziwne bicie serca. Masz wrażenie, że serce przeskakuje uderzenia lub bije zbyt szybko bez powodu? Magnez utrzymuje rytm serca w normie, a jego brak wprowadza chaos. Czwarty. Stałe zmęczenie. Czujesz się wyczerpany, nieważne ile śpisz. Magnez odgrywa kluczową rolę w produkcji energii, a jego niedobór sprawia, że organizm nie nadąża i czujesz się wypompowany. Piąta bezsenność. Przewracasz się z boku na bok całą noc? Magnez pomaga mózgowi się wyciszyć, a bez niego myśli pędzą, utrudniając sen. Szóste zachcianki na czekoladę. Nagle masz ochotę na czekoladę? Gorzka czekolada jest bogata w magnez, więc ciało może podpowiadać, czego mu brakuje. Siódme drętwienie lub mrowienie, uczucie igieł i szpilek w dłoniach lub stopach. Magnez wspiera pracę nerwów, a jego niski poziom może powodować dziwne odczucia, takie jak mrowienie lub drętwienie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o magnezie, napisz w komentarzu, które z tych objawów zauważyłeś u siebie.